Jesteśmy przyzwyczajeni do win, które są w butelkach o pojemności siedemset pięćdziesiąt mililitrów. I faktycznie jest to najbardziej popularny format. Spotkamy go we wszystkich sklepach i w restauracjach. Ale świat zna też większe butelki o pojemności nawet trzydziestu litrów. Im większa butelka, tym większy prestiż, większa spektakularność, ale jednocześnie nie jest to do końca praktyczne, bo wyobraźmy sobie, że otwieramy butelkę, która ma dwadzieścia cztery litry. Jak to zrobić? Jakim korkociągiem? I w jaki sposób to nalać? Więc coś za coś. Te ogromne butelki to są zazwyczaj wina kolekcjonerskie albo inwestycyjne. Jednak jeden format wyróżnia się, łącząc w sobie prestiż, spektakularność i praktyczność. To są właśnie butelki magnum, czyli butelki, które zawierają półtora litra wina. Z jednej strony są na tyle ładne i na tyle prestiżowe, że nadają się świetnie na upominek, a z drugiej strony są na tyle niewielkie, że można je normalnie, zwykłym korkociągiem otworzyć i bez problemu nalać do kieliszków. Kiedy otworzyć takie magnum? Najlepiej wśród najbliższych, w gronie rodziny albo wśród przyjaciół. Nadchodzą święta i to będzie idealna okazja, żeby na stół postawić taką przepiękną półtora litrową butelkę. Pięknie wygląda, a wino w nim podobno smakuje lepiej niż w butelkach tradycyjnych.